Siemaneczko wszystkim. Młody, przywitaj się. I tatko się oczywiście wita. Bardzo wcześnie. Don Szwagier uciekł. A my co, młody? Ostatni wykop w tym roku. Bardzo wcześnie rano. Czas nagli, ale kopać trzeba. Więc nie przeciągamy. Zawijamy się i atakujemy. Jesteśmy w pięknym miejscu, piękne fanty tu wychodzą. Wszyscy wiedzą, pozdrawiamy Rafała, Ludwika. Może nam coś lasek. Już nam dał w sumie, ale w ostatni wypad. O, młody jeszcze sprzęt reperuje. Może dostanie coś nowego w nowym roku. Więc nie przeciągamy, lecimy. Jak oto ten ponton. Pozdrawiamy do pierwszego mega fanta. I pierwszy fancior. Tak wcześnie jeszcze żeśmy nie kopali. Tylko zerknijcie. Co to jest? Wygląda jak mały ciężarek. <laughs> Dla naszego najmniejszego syna. Dla Szymona. Jakieś napisy. Coś jest, ale <laughs> nie może, że taki ciężarek tutaj miał. Ale fancior pierwszy. Mega strzał. <laughs> Lecimy dalej. I pierwszy moniak tu słyszę, więc...
Na coś okrągłego.
Aha, na razie coś. Moniak jak najbardziej, ale co? Jaki panie kopie dalej. Chyba grosik, nie? Ameliniowy z PRL-u. Brawo! Pierwszy strzał dla ekipy. Ale jeszcze podczyszczę, zerkniemy. Niestety nie mamy żadnej szczotki. Ciężko go z lasu, ale on sam potem w moneciarce wyschnie i będzie widać. No młody, brawo. Trzymaj. Pierwszy strzał dla młodego. Zwycięzca turnieju. 4 monet. Lecimy dalej. Młody wyspany?
Nie.
Podkóweczka na szczęście z konikiem była poniżej, a kawalątek wyżej. Mamy pierwszy moniak. Pierwsza krągłość. I co my to mamy? Czy to będzie 5 groszy? Tak jest. Pięciogroszóweczka, 49. Jest dobrze. Trzy sygnały. Trzy super fanty. <laughs> No z tym super. Tą ostatnią. Jest krągłość, jest dobrze. Nie przeciągamy, lecimy za gościami z przodu. Do następnego. I kolejny fancior. Wcześniej ciężarek mały, a teraz tylko zerknijcie. Piękne. Zerknij, młody. W całej okazałości. Zarąbi. Tak kończymy nowy rok. Z podkową i konikiem. Super fancior. Mega las. Mega fanty. Super. Super naprawdę. Zaczyna się ciekawie. Zobaczymy, co będzie później. Ej, szczęście dziś będzie z nami. I piękny lasek. Jakby był Żeńka. A wróci na pewno, ale na wiosnę. <laughs> Chociaż dzisiaj jest całkiem wiosennie. I mamy kopiejeczkę, ale już było widać, że to jest złotóweczka. Sypło złotem. W złotym lesie. <laughs> Sypło. Piękna. Złotko. 2019. Pozdrawiamy. Młodzież, nie dzieci. Wszystkie dzieciaki. Tą piękną złociszą. Lecimy dalej. Dołek tu. Amoniak. Moniak, to był moniak. Wystrzelił. I znajduje się tu. I jest to PRL już. Tak jest. 10 grosiwów z PRL-u. Rocznik 79. Pozdrawiamy wszystkich z tego rocznika. 10 groszy idzie do sakwy, a my pędzimy dalej. Zobaczymy, co tam to grono.
Wyciągło dzisiaj. A dziś Debusik daj radę. Całkiem sympatyczny wypadzik. Ciekawe fanciki. Zobaczymy, co będzie dalej. Dziś fanty wyskakują. Tym razem tu i kolejna krągłość. A tym razem co? Już wiemy, że to na pewno nie PRL. Chyba. Podsychaj, podsychaj. Musimy jej pomóc. Delikatnie. A może międzywojnie? Niestety nie ma żadnej szczoteczki. Ale nie jest to międzywojnie. A jest to jeden halerzyk. Oj, kawałek daty. 1890. Niech będzie 1890. Dobra. Fajniutka. No zawsze ładniutkie wychodziły. No, ta nie do końca takie, ale ładniutka. Fajnie. Siadła na kolanko. <laughs> Jest jedyneczka. Super. Lecimy dalej. Dotarła ekipa zwiadowcza. Co tam, młody, masz w sakwie? Mógłbyś pomóc? To twoje fanciory. Jedną widziałem, a to dokładnie. O. Chwyć. Pokaż mi to. O Jesus.
Weź tego tu z
To był kiedyś moniak. Całkiem możliwe, ale znaczy na pewno Adolfowy. A tu żołnierzyk.
Też był kiedyś.
Tak? <laughs> Niestety. Jakby miał egzekucję. Albo wdepnął w coś.
Ta bez konia i bez głowy.
On miał konia jeszcze? Tak?
Pewnie.
Chyba nie raczej.
Albo nie.
Ale dobra. Młody ma swoją wizję. Żołnierzyk to żołnierzyk. No coś się pokazuje. Dobra. No młody pogub, ja pozbieram. Lecimy dalej. Tak, młody?
Tak.
Znów ścieżka. Znów super sygnał. No już wiemy, co to jest. Ale gdzie zegarek?
Super. Jest tył od zegarka. Już żeśmy tu wcześniej taki srebrny. W bardzo ciężkim stanie. A tym razem sama góra. Sam tył. Tak jest, będzie ładny. Zrobimy go do podglądu. Ale poczekajmy. Czy coś... No niestety. <laughs> Niestety reszty nie ma. A szkoda. Bo ten już by był cały. Niestety odpadł komuś tylko. Zamknięcie. A może to srebrne? Całkiem możliwe. Chyba tak jest. No dobra. Lecimy dalej. Idziemy za drogą. Bo doszły mnie tu wieści, że międzywojnie. No jak najbardziej. Piąteczka. O. Piękny. Piękny moniaczek. Tego oto pana. Tym oto fantastycznym sprzętem. W tak pięknym lesie. Młody. Piątula dla ciebie czeka. Młody zbiera fanty. Tak? A śmieci zbierasz też, czy nie?
Też.
Dobrze. Cieszę to.
Czasami.
No sakwę trzeba zapełnić, młody.
No, złomem.
Co?
Złomem chyba.
Słuchaj. Fantami. O, już sygnał. No taki troszkę pochrupujący. A gdzie mój sprzęt jest, młody?
Nie wiem. Wzięli.
Wzięli? Ja go widzę. Nic nie da? Młody próbuje przeczyścić delikatnie do podsumowania. Może się mu uda. A tatko co? Jakiegoś śpiącego jeźdźca. Coś. Zostaw już. Może nie? Czyli spokojnie mówi.
Spokojnie.
Ja tam słyszę jakieś dziwne odgłosy, ale patrz, co się młody konikowi stało.
Bo mu się patyk złamał.
<laughs> Ja myślałem, że... Jak to, koperta?
Jakiś znak tu jest na środku.
No, jest tam zawsze znaczek taki bardzo...
Chyba go walnąłeś jak kopałem.
No chyba nie.
Chyba tak.
Walnął to ktoś tego jeźdźca, młody. Popatrz.
Pewnie miejsca bez głowy.
Ale ten jest tragiczny. Nie ma... Popatrz.
A byłby fajny. Dorodna bestia.
Do kompletu.
O, młody też ma. No, coś by z tego wyszło, jeszcze głowę gdzieś. Dobra, masz obydwa.
Ciężkie.
Pokaż tamten. No, nic nie walnęło. No, koperta się... Może delikatnie, bo to...
Mchem.
I to jest sreberko, młode.
Może.
Może? No tak. Nie wierzysz w tatę? Dobra, lecimy dalej. I kolejny fancior. Tym razem młotek. Kolejny fant będzie na działkę. Żona będzie zachwycona. Uwielbia takie rzeczy. <laughs> Jak i my. Ta ściana z tyłu nie odpadła za niedługo. O, tu ale kombo ktoś. Żeby czasem młotek nie wypadł.
Potrzebuję może nowej kierownicy do auta. Tylko musisz się ją skompletować.
Nie potrzebuję kierownicy. Ale mam młotek i mogę ci głupotę z głowy wybić.
No.
<laughs> Brawo. Jest wszystko w tym lesie. Jakie fanty. Ale z czego? Tatko się nie zna. Co to w ogóle jest? Ameli, jakiś ten. A. Nie chciałem się już po to sunąć. Czekaj. O kurczę. Z czego to jest? Kto wie?
Nie piszę.
Syrena albo co, nie? No nie wiem. Będzie młody taszczył to, tak?
No.
Młody ma pakiecik. <laughs> Może śmigło to jest, młody.
Tak, polecę sobie.
Dobra. Grzebiemy dalej. To jest niemożliwe. 2 metry wyżej. Następny. Podwójna radość dla żony. Piękne prezenty noworoczne dostałem. Tylko jak to nie jest, ja nie mam plecaka. Sakwa mi za chwilę odpadnie. O, jeden był tam. Drugi jest tu. Kogoś niesie. Kacper! Nie chcesz ponosić? Kolejny.
Nie mam miejsca.
Dobra. Jakoś damy radę. <laughs> Do następnego. Kolejny dołeczek. Kolejna krągłość. Perelek, bo perelek.
Ale jest moniak i to najbardziej cieszy. 66. Pozdrawiamy. 20 groszy. Grosientów aluminiowych. O. Jest moneczka? Jest. Kolejna do kolekcji. A słabo się tu przejdzie do góry. Zobaczymy. O. Chyba zaczyna padać. Ostatni deszcz w starym roku. O kurczę. A tak było fajnie. W sumie jest dalej. Lecimy do góry. No nie odchodzimy. Dzisiaj szczęście przyniósł. Bo koło 66 jeszcze była dyszka. Więc nie odchodzimy. Góry. To jest 67. I coś tu jeszcze. Coś tam jeszcze jest. I wracamy. I co? Patrzcie. Złoty rant. Była się. Jest hat-trick. 72. Combo. PRL. Razem 50 groszy. Można? Można. Chyba już tyle. Dobra, ale jeszcze sprawdzimy. Lecimy dalej. No. Zgubił się. A tatko miał taki sygnał, jak dzwon. Jak to? Podkorzenny. Ale nie skończyło się klinem. Klin aluminiowy. Patrzcie, co z niego. O, o. Co z bidulki zostało. Ale dzwoniło. W tym lesie takie sygnały to tylko srebro. Dobra, lecimy dalej. Zobaczymy jeszcze, co przed nami. Tam się ktoś skrada. Boją się tatko. Bo tata ma kluczyki od samochodu. Chyba już ostatni skarb. Tylko zerknijcie, piękny złoty polmos z serduchami. 100 lat państwo młodzi. Coś pięknego. Wszystkiego najlepszego. Na nowej drodze życia. W nowym roku. Pozdrawiamy. Nie wiem, czego nie zostawimy.
Może ktoś jeszcze będzie miał przyjemność. Bardzo fajne. Lecimy dalej. Pomalutku wracamy. Jak wracamy, to ścieżką. I co na ścieżce? Wyskoczył moniak. Miałem nie nagrywać. Ale jeżeli to jest piąteczka międzywojnie, no to jak najbardziej. Pokaż się. Nie wstydź. Jeszcze ją tu delikatnie. O, zieloniutka tam. Widać. Fajna. O. Całkiem, całkiem. Zerknijcie, ile tu po niej przeszło. Ściągają drzewa. Niestety tu byłem, tego nie było. I piąteczka do kiermanki. Super. Super się kończy rok, więc pomalutku podążamy na podsumowanko. I w takiej pięknej scenerii chyba nie po raz pierwszy kończymy. Brawo, ty młody. Kończymy wykopki. Kończymy stary rok, tak?
No.
Młody dostał za to nagrodę.
Łańcuch.
Łańcuch pocieszenia.
Łańcuszek.
A tu fanciory dzisiejszego wypadu.
To zimne.
Pierwszy strzał podkowa. Na szczęście, tak? Mamy jeźdźca. Monetki PRL-a weszło troszkę, współczesnego, międzywojnia i jeden halerzyk. I tu mamy chyba fant nasz. Skromny, bo skromny, ale srebrny.
Talerz.
Ze zegarka. Już drugi taki fancior tutaj. Tylko pierwszy.
Tylko że pierwszy w całości.
Co? No, szkoda, że nie cały. Co jeszcze mamy? Mamy ciężarek. Takiego fanta u nas jeszcze nie było. Dwa młotki. A młody? Co tam ekipa? Bo widziałem, coś fajnego mają.
7 monet.
7 monet. Yeah. Dobra, monetek nie będziemy. Ale też międzywojnia też jest. Jest żołnierzyk.
Bez głowy.
I patrzcie, jaka piękna
Możemy mu twoją głowę doczepić, koniu.
spineczka od mankietu. Bardzo fajna.
Jeszcze zapomniałeś o swoim fancie.
Amaliniowa. No troszkę tego wyszło, jaki fant.
To co mam na szyi, jako łańcuch.
To twój młody prezent ode mnie, możesz z tego wziąć.
Ciekawe po co.
I kończymy.
Powiedz.
Tak? Dzisiejszy rok? Nie dzisiejszy rok.
Dzisiejszy rok. Dzisiejszy rok.
Słabo. Rok, który minął. Było całkiem, całkiem owocnie.
Mam świetny pomysł.
Tak, że się pewnie.
Aha. Więc jak się podobało, zapraszamy do oglądania. Dobra, młody, zostaw, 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 zostaw. Do oglądania, subskrybowania, lajkowania. Co tylko chcecie. I co? Życzymy szczęśliwego nowego roku. Tym oto pięknym widokiem. Rodzinka w terenie żegna się. Mój młody. Z łańcuchem.